Matura z fizyki, czerwiec 2021, poziom rozszerzony. Zadanie pierwsze. Z wieży obserwacyjnej wystrzelono małą kulkę. Prędkość V0 kulki w chwili początkowej ruchu, a więc gdy t0 jest równe 0, miała kierunek poziomy. Na wykresie poniżej w układzie współrzędnych x, y przedstawiono tor lotu kulki od chwili t0 aż do momentu uderzenia kulki w poziome podłoże. Przyjmij do obliczeń przyspieszenie ziemskie 9,81 m na sekundę kwadrat, a w zadaniach od 1,1 do 1,3 pomiń opory ruchu. No i polecenie pierwsze. Na podstawie danych odczytanych z wykresu oblicz czas lotu kulki od chwili 0 aż do chwili uderzenia w ziemię, czyli od tej chwili do tej. Otóż zadanie banalnie proste. Każdy rzut poziomy składa się z dwóch ruchów składowych. Jeden to swobodny spadek, a drugi ruch jednostajny w kierunku poziomym. W przypadku swobodnego spadku popatrzmy, mamy jego wysokość, a wzór na wysokość h równa się gt kwadrat dzielone przez 2. Zadanie to znajdziesz na mojej stronie efizyka.pl albo na moim kanale na YouTubie. W sposób rozwinięty zagadnienie to omawiam. Warto tam zajrzeć, żeby pogłębić swoją wiedzę. Otóż w przypadku swobodnego spadku, jak powiedziałem, ten ruch składowy w kierunku pionowym h równa się gt kwadrat przez 2. No to wyznaczamy czas. H odczytujemy, G jest podane w treści zadania, podstawiamy dane. 2h, czyli 2 razy 20 metrów, dzielone przez 9,81 metra na sekundę kwadrat, pod pierwiastkiem wyciągamy i otrzymujemy właśnie taką wartość. I polecenie drugie w zadaniu numer 1. Torem ruchu kulki jest fragment paraboli opisanej takim równaniem, gdzie x należy do przedziału 0, 40, 0, 40. Współczynniki liczbowe w tym równaniu wyrażone są domyślnie w podstawowych jednostkach układu SI. Wyprowadź powyższe równanie toru lotu kulki na podstawie równań ruchu, rzutu poziomego oraz położenia początkowego i końcowego kulki podczas lotu.
Otóż mamy znaleźć równanie zależności y od x, tak jak to tutaj zostało przedstawione. No to piszemy to, o czym wiemy, że każdy rzut poziomy jest ruchem złożonym. Składa się on z dwóch ruchów. Pionowego w dół, swobodny spadek, i ruchu jednostajnego prostoliniowego w kierunku poziomym. Te dwa równania opisują te składowe ruchy drogi przebywane w tych kierunkach dwóch wzajemnie prostopadłych. Z pierwszego wyznaczamy czas, wstawiamy do drugiego i otrzymujemy już częściową zależność, o którą nas prosi autor zadania. Y od x kwadrat, ale h znamy, g znamy, dwójkę znamy, nie znamy vx. Skąd je weźmiemy? Otóż piszemy jeszcze raz. Ty na egzaminie mógłbyś się powołać, mogłabyś się powołać na to, co przed chwilą zrobiliśmy. Mianowicie, ja w tej chwili piszę po raz drugi to, co powiedziałem, zależność między drogą przebywaną w kierunku pionowym h i w kierunku poziomym x. I z tego pierwszego równania wyznaczam ten czas. Ten czas już znaleźliśmy. No ja musiałem zlikwidować część informacji na ekranie ze względu na miejsce, którego mi brakuje, a ty nie musisz tego wyprowadzać, tylko się powołać. Czas swobodnego spadku ciała w tym rzucie poziomym już znasz, on jest 2 sekundy i 2 setne. Jeśli tak, to wstawiamy tutaj ten czas i wyznaczamy Vx. Znajdujemy, że jest to 19,8 metra na sekundę. Zwróć uwagę na to, że teraz możemy podstawić 19,8 metra na sekundę kwadrat do równania, którego tu, gdzieś tu, o, Vx. I otrzymujemy, proszę Państwa, postać równania przedstawiającego zależność współrzędnej y od współrzędnej x taką, jak nam przedstawił w treści zadania autor tegoż zadania. Zlikwidowałem rozwiązanie części 1,2 zadania pierwszego ze względu na brak miejsca, a więc to było to rozwiązanie, likwiduję je i ostatnie polecenie dotyczące zadania pierwszego.
Na rysunku poniżej narysuj wektor siły działającej na kulkę podczas lotu, gdy znajduje się ona w punkcie A. Zapisz nazwę tej siły. Otóż wszystko dzieje się na Ziemi, więc każdy rzut poziomy, ukośny i każdy inny odbywa się nie pod wpływem siły grawitacji, tylko pod wpływem ciężaru. Autor sugeruje, że jednak pod wpływem siły grawitacji i oczekuje, że napiszesz, ta siła Fg jest siłą grawitacji. Jaka jest różnica między ciężarem a siłą grawitacji? Czy ona ma istotne znaczenie? Znajdziesz w mojej playliście 53 Błędy fizyków, film numer 1.